Myślałem sobie i nie wiedziałem, co nagrać. Chciałem coś nagrać dla was, widzowie, ale nie wiedziałem, co konkretnie. Aż napisał do mnie kolega z prośbą: ej, zadam ci 5 wyzwań, a dostaniesz 100 zł. Zgodziłem się. Więc dzisiaj będę robił te 5 wyzwań na strefie eventowej wielkanocnej. Strefa eventowa, czyli na pykmc strefa eventowa, gdzie się zdobywa jajka. Za 400 jajek jest dostępny klucz, za 800 jest dostępny do epickiej, za 2000 jest dostępny do wielkanocnej. W dzisiejszym odcinku postaram się zrobić te 4 wyzwania, które mi kazał mój kolega, więc no, widzimy się przy pierwszym zadaniu. Moje pierwsze zadanie było następujące. Musiałem zabić 10 graczy. Dobra, jesteśmy, widzowie. Sprzedało mi się jeszcze itemy, bo ja tutaj jakbym co wam pokażę na tej strefie to jakie mam. Mam dużo śmierci, ale to się nie liczy. 15 hełm, 16 reszta seta, tak, a 17 miecz. Mam teraz 400, czekajcie, tylko zobaczę, ile, jak mi się to sprzedało. Wszystko mi się dosłownie sprzedało, więc teraz sobie kupujemy, bo ja teraz maksuję sobie właśnie tymi stakami. Kupiłem staka i lecimy i kupujemy to. Może tutaj aha, ja muszę ją kupić. Kupiłem ją. Już mam tak, no to muszę, właśnie chcę ulepszyć tego seta na 17 czy na 16 wszystko. Aha, co ja robię? Aha! Głupi. A nie stać mnie. Dużo. 330 może być. W ten sposób mamy staka. Jeszcze mamy to. I oprócz tego oczywiście, czekajcie, odbierzemy sobie kita tego początkowego, żeby po prostu zebrać sobie mięsko. Już chyba nie, zobaczę, jaki teraz jest efekt ogólnie. Zabić 10 graczy, czyli tutaj mam 76 zabójstw, muszę mieć, znaczy 66 mam zabójstw, muszę mieć 76. Chyba będzie pierwszy. To która by była? Bo ja chodzę na bezpieczną ogólnie, bo jeśli pójdziecie na niebezpieczną, to tracicie od razu ity. Dobra, robimy pierwsze zadanie. O. No, jakiś ziomuś mnie bije. Zginąłem, dobra, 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 ale to nie, to się nie... Wiem, może jestem trochę nubkiem, ale... Dobra, moim celem jest po prostu na razie, myślę, że zabicie tych Steve'ków, bo Steve'y to wiadomo, no Steve'y są najsłabsze i to właśnie najlepiej ich zabijać. Bezpieczna, dobra, idziemy na bezpiecznej, jesteśmy na bezpiecznej.
To sprawdzam tak na czekajcie, bo to chyba będzie Steve szedł. Nie, nie poszedł tu.
Only pity given to me, but I can't condone.
Ten Steve, dobra, czekajcie, ja go zabiję.
Talking down to me, I'ma have to crack your nose for cracking jokes. I'm looking for the map to hope. You see me? Been making a whole lot of changes. Wrote a song about that, you should play it.
Pierwsze zabójstwo, mamy to, widzowie.
I get scared when I walk on these stages. I look at the crowd and see so many faces.
Kurde.
Yeah, that's when I start to get anxious. That's when my thoughts can be dangerous.
Śmieć.
That's when I put on my makeup and drown in self-hatred.
Nie no, śmieć, po prostu.
Forget what I'm saying and the beat go.
Nie bądźcie tacy, naprawdę, bo...
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming. Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it upon my stomach.
Wiem, bije mnie Steve, ale się na mnie napalił.
Throw it back up like I don't want it. Wipe my face clean up my vomit.
Co on robi? On nie umie grać w tę grę.
OCD trying to push my buttons, I said don't touch it.
Dobra, zginął.
Now y'all done it. I can be critical, never typical.
Mamy już dwa zabójstwa, jeszcze 8.
Intricate with every syllable, I'm a criminal. Intimate but never political, pretty visual.
Nigdy? Nigdy nie zrobiłem!
Even if you hate it, I make you feel like you're in it though. You call me what you want, but never call me forgettable.
Nie, nie wyskoczyłem.
Leave you deep in thought, I can never swim in the kiddie pool. Waited, I've been thinking the cinematic is beautiful.
No to jest śmierć, widzowie.
Man, I don't know if I'm making movies. Only pity given to me, but I can't condone.
Kurde, nie działa mi klawisz!
Talking down to me, I'ma have to crack your nose for cracking jokes.
Ale on mnie kupuje.
I'm looking for the map to hope. You see me? Been making a whole lot of changes.
Tu się poci, na to wychodzi.
Wrote a song about that, you should play it.
No co ty uciekasz? Nawet mnie bijesz, a po prostu teraz uciekasz.
I get scared when I walk on these stages. I look at the crowd and see so many faces.
Ja prawie nic nie zadaję tym mieczykiem.
Yeah, that's when I start to get anxious.
Ale ja go nie umiem trafić.
That's when my thoughts can be dangerous.
No, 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 jest zabójstwo, dobra, mamy.
That's when I put on my makeup and drown in self-hatred, forget what I'm saying and the beat go.
Sigma, bro! Ale ty nie jesteś Sigma. Ty nie jesteś Sigma. No Sigma.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
No Sigma.
Hands on my head, can't tell me nothing.
No czemu ja nie mogę pamiętać?
Got a taste of the fame, it upon my stomach.
No Sigma.
Throw it back up like I don't want it. Wipe my face clean up my vomit.
Dobra, jestem noobem, ale...
OCD trying to push my buttons, I said don't touch it.
Zostawcie mnie.
Now y'all done it.
Ja go może zabiję, może go zabijemy.
I can be critical, never typical. Intricate with every syllable, I'm a criminal.
Może ja go w ogóle nie trafiam.
Intimate but never political, pretty visual.
Albo teraz
Even if you hate it, I make you feel like you're in it though. You call me what you want, but never call me forgettable.
Ale mi zadaje potworne obrażenia.
Leave you deep in thought, I can never swim in the kiddie pool.
Jest aż tak źle.
Waited, I've been thinking the cinematic is beautiful.
Ja teraz na pewno nie zginę.
Man, I don't know if I'm making movies.
Stracę kolejne zabójstwo. Nie było aż tak źle, ale mówię, no. Dawaj.
A club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go.
No kurde! Śmieć kolejny.
Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
Subskrybujcie, pamiętajcie. Czekajcie, ja wam powiem teraz, jak teraz nagrywam.
Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
Brakuje mi łącznie do
And now I'm singing like, girl, you know I want your love.
2026 subów.
Your Was handmade for somebody like me.
Więc zostawcie łapę do góry, subika, żebym po prostu zdobył te 20 subów, bo musimy stać się jednym z lepszych kanałów na YouTubie.
Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
Musimy być potęgą. To mój pierwszy filmik z Minecrafta i mam nadzieję, że nie ostatni.
Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
Jeśli mówię, po tym filmie będzie
I'm in love with the shape of you.
20, nie, dobra, to jest za mało, 30, nie, to jest 40 wyświetleń, to po prostu, no to nagrywam kolejny filmik z Minecrafta.
Push and pull like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room.
Mam nadzieję, że wam się takie coś podoba, taki content.
Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
No i jeśli, no po prostu, jeśli zostawicie te...
I'm in love with your body.
A jeszcze zapomniałem wspomnieć pewnie, że 5 wyświetleń to jest jedna łapka, więc jeśli zostawicie łapkę, to jakby...
I'm in love with your body. I'm in love with your body.
Jeśli zostawicie te 8 łapek, to no, to już będę, to muszę nagrywać.
I'm in love with your body.
Więc pamiętajcie.
Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. One weekend we let the story begin.
I jeszcze jedno, jeśli
We're going out on our first date.
do końca roku uda nam się wbić 10 tysięcy subskrypcji, choć to jest kompletne jakby, no,
You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay.
nie, raczej mi się nie uda, no to
And leaving, getting a taxi and kissing the backseat, tell the driver make the radio play.
robię konkurs,
And I'm singing like, girl, you know I want your love.
z czego chcecie,
Your love was handmade for somebody like me.
z jakiej gry chcecie.
Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
Robię konkurs, z jakiej chcecie gry, nawet mi powiedzcie, jaką chcę grę, a ja sobie biorę pakiet, który dam wam, więc zostawcie łapę do góry, a ja na razie
Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you.
jest królik.
Push and pull like a magnet do.
To czemu on przede mną ucieka?
Although my heart is falling too. I'm in love with your body.
Jest jedna pisanka. Mam 139 pisanek.
Last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you.
Więc fajnie.
Every day discovering something brand new.
A przechodzimy do następnego zadania. Tak, jeszcze 5 zabójstw.
I'm in love with your body.
Strach na wróble.
I'm in love with your body.
Co jest? Ej, patrzcie, strach na wróble tu jest. Dobra, bijemy go.
I'm in love with your body.
Napisanka.
Every day discovering something brand new.
Bijemy tego.
I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on.
Napisanka. Ile to ma?
Come on, be my baby, come on.
1K!
Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby.
Kurde. Pamiętam, jak to mi kiedyś takie duże damage zadawało.
Like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room.
Ja pierdzielę.
Now my bed sheets smell like you.
Nie!
Every day discovering something brand new.
Nie!
I'm in love with your body.
Nie.
Come on, be my baby.
Nie.
Come on, come on, be I'm in love with your body.
Dlaczego mówię nie? Ponieważ... O, wiecie, tam był ten...
I'm in love with your I'm in love with your body.
Gdzie to jest?
Every day discovering something brand new.
Tak! Jeszcze kolejny kill. Dobra.
I'm in love with the shape of you.
Niech se ucieka. Ale tu był gdzieś... Gdzie jest ten strach? Jest! O ty! Został pokonany, nie! Tylko nie teraz. No w to spamie jak... Robimy... Kurde! Dobra, dobra, stoj, stoj, stoj. Ale tamto wam zdradziłem, ponieważ no, zrobiłem je.
Don't need pity given to me, but I can't condone. Talking down to me, I'ma have to crack your nose for cracking jokes.
Czekajcie, zaraz wam dokończę.
I'm looking for the map to hope.
Będzie...
You see me? They're making a whole lot of changes. Wrote a song about that, you should play it.
Czemu nie dostaję taki plecek?
I get scared when I walk on these stages.
Jest zabójstwo.
I look at the crowd and see so many faces.
Może być...
Yeah, that's when I start to get anxious.
Moje chyba siódme teraz będzie zabójstwo w tym odcinku.
That's when my thoughts can be dangerous. That's when I put on my makeup and drown in self-hatred, forget what I'm saying and where the beat go? Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming. Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it upon my stomach.
O, ale go porobiłem.
Back up like I don't want it. Wipe my face clean off my vomit. OCD trying to push my buttons. I said don't touch it. Now y'all done it. I can be critical, never typical. Intricate with every syllable, I'm a criminal. Intimate but never political, pretty visual. Even if you hate it, I make you feel like you're in it though. You call me what you want, but never call me forgettable. Leave you deep in dollar, can never swim in the kiddie pool. Waited, I've been thinking the cinematic is beautiful. Man, I don't know if I'm making movies.
Mamy te trzy zabójstwa. Dobra, te śmierci i tak są wielkie, ale... Myślę...
Club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go.
Czekajcie, ja wpisuję komendę spawn.
Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow.
4, 2, 1.
And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
4, 3, 2, 1.
Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
Jesteśmy, widzowie, na spawnie. Więc tak, moim czwartym zadaniem było danie wam jakiegoś No po prostu pakiet.
And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was Handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead.
Więc daję wam VIPa, ale warunek sub, łapka, no i musicie zostawić komentarz pod tym filmem, fajny film, skomentować jakoś ten film.
Be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead.
No i no, ja wam później, ja wam przypnę serduszko też, dostaniecie VIPa, ten będzie losowanie, wygra ten, co wygra VIPa.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too.
Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał.
I'm in love with your body.
Zrobiłem trochę na próbę 10 zabójstw i 100 zł jest u mnie, więc no, fajnie.
Last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
Zostawcie łapę do góry, no i trzymajcie się, cześć.
I'm in love with your body.